Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dwóm platformom, dla mnie najważniejszym platformom, jeżeli chodzi o handel memecoinami. Tak więc jeżeli działasz w tym temacie, bądź też chcesz rozpocząć, koniecznie obejrzyj ten film do końca, ponieważ pokażę Ci, w jaki sposób działają te platformy i jak je wykorzystać. Zanim jednak przejdę do szczegółów, pamiętaj, że absolutnie nie jest to porada finansowa. Pierwszą platformą, o której będę dziś mówić, to jest AXIOM Pro, czyli platforma, na której możemy handlować memecoinami, możemy je analizować, możemy je wyszukiwać, jak również mamy dostęp do Perpetual Dexu, czyli możliwość handlu na dźwigni takimi asetami jak Bitcoin, Solana, Ethereum oraz, uwaga, memecoiny. Oczywiście wszystko to bez żadnej weryfikacji KYC, tak więc nadal korzystajmy z dobrodziejstw zdecentralizowanych finansów, no i wykorzystujmy przede wszystkim takie platformy. Drugą platformą, o której będę dziś mówić, jest GMGN, który poza wcześniej wspomnianymi aspektami mamy również możliwość kupowania akcji amerykańskich spółek, o których będę jeszcze dzisiaj mówić, a to wszystko za pośrednictwem platformy Bucket Finance, która jest regulowaną szwajcarską firmą fintech. Tak więc przejdźmy w tej chwili do pierwszej platformy AXIOM, o której będę chciał mówić. Mamy tak naprawdę tutaj serwis, który daje nam najważniejszy czynnik, na którym zależy każdemu traderowi, każdemu, kto handluje memecoinami, czyli prędkość, szybkość wejścia i szybkość wyjścia. Przede wszystkim z racji tego, że 90% tokenów, które pojawia się na sieci Solana, kończy na zero, w tym sensie, że rolują się do punktu wyjścia. No i tu w szczególności musimy zadbać o to, aby wejść w takie tokeny jak najszybciej, jak najszybciej kupić, zrealizować zysk i wyjść. Odpowiedni poziom fee, który możemy sobie tutaj zastosować, jest bardzo ważny, no i daje nam możliwość tak naprawdę wejścia w odpowiedni czasie, zaraz tak, aby te kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt procent zrealizować w jak najszybszym czasie. Tu mamy przed sobą jakiś randomowy token, w którym najważniejsze elementy dla nas użytkowników to zakładka Buy oraz Sell, w której ustalamy sobie wielkość zakupu, który chcemy realizować, no i ten zakup jakby realizując w odpowiedniej szybkości i odpowiednim slippage tolerance. Slippage tolerance to nic innego jak tak zwany poślizg, czyli różnica cenowa, na którą się godzimy w momencie dokonywania transakcji. Czyli jeżeli ja w tym przypadku mam ustawione 5%, tak jak widzicie, to godzę się na to, aby w momencie, kiedy będę realizować transakcję, cena tego tokenu zmieniła się o 5% do góry bądź też 5% w dół. Tu musimy chronić się przed tak zwanymi MEV-botami, czyli frontrunnery, boty, które próbują kupić wcześniej niż my i sprzedać nam po droższej cenie I na tym tak naprawdę te boty zarabiają. Tak więc im niższy slippage, tym mniejsze ryzyko na to, że wpadniemy na sniper bota w postaci właśnie MEV bota. Druga sprawa to prędkość, w jaką będziemy kupować. Tu bardzo ważne jest to, aby ustalić taki poziom fee dla sieci, który przede wszystkim zoptymalizuje koszty naszych zakupów. Zazwyczaj jest to mniej więcej około 0,00001 Solany, czasem 3 zera. To wszystko również też musicie sprawdzać każdego dnia bezpośrednio poprzez skanery, które pokazują Wam informacje o aktualnych cenach, które są jakby pożądane przez sieć, jak również przez bezpośrednio walidatorów po to, aby przyspieszać takie transakcje. Co ważne, w przypadku platformy AXIOM mamy również możliwość ustalania limitów sprzedaży, jak i też kupna. Czyli jeżeli mamy jakiś token, który nas interesuje, możemy ustalić odpowiedni poziom, przy którym ten token zostanie kupiony po odpowiedniej cenie. Czyli ustawiając sobie limit, ustawiamy sobie poziom, przy którym na przykład będę chciał kupić token, czyli czekając na jakiś dołek, załóżmy, który będzie w okolicach, tak jak tutaj mamy 11 tysięcy market cap, ustalamy sobie wielkość takiej pozycji, załóżmy jedną Solanę, no i w tym momencie dajemy buy przy tym limicie, no i bezpośrednio bot zrealizuje taką transakcję w momencie, kiedy cena tego tokenu osiągnie taki pułap. To samo mamy w przypadku sprzedaży. Możemy sobie ustalić tutaj poziom tak zwanego stop lossa, jak również take profit przy odpowiednim poziomie market capu, czy też ceny, w zależności od tego, którą opcję sobie wybieramy, ponieważ na platformie możemy sobie wyświetlać cenę tokena bezpośrednio do dolara, bądź też Solany, jak również też jeżeli chodzi o market cap. Ja osobiście korzystam z tej drugiej opcji, czyli market cap. Dodatkowo w przypadku AXIOM mamy możliwość korzystania z perpetual dexów, o których już mówiłem wcześniej, w których to możemy sobie ustalić odpowiednią opcję, odpowiednią dźwignię, no i też wartość naszego depozytu, który będziemy tutaj wyrażać w USDC, czyli nasze środki muszą być przetransferowane na odpowiedni portfel Perpetual DEX, jak również też przekonwertowane do USDC, no i wówczas możemy dokonywać takich transakcji. Oczywiście, jak to w przypadku futures, mamy dwie opcje, czyli możemy grać na wzrosty ceny, jak również na spadki i to jest uzależnione przede wszystkim od naszej analizy, bądź też od jakichś sygnałów, które otrzymujemy. To, co najważniejsze w przypadku takich serwisów, czyli zdecentralizowanych, to to, że tu mamy tak naprawdę możliwość wejścia w takie pozycje bez weryfikacji naszej osoby. Dodatkowo platforma daje nam możliwość analizy naszego portfela, no i tak naprawdę dzięki temu jesteśmy w stanie sobie sprawdzać, w jakiej wielkości mamy w tej chwili portfel. Nasze asety, tokeny, które przetrzymujemy, wszystkie one zmieniają się w czasie rzeczywistym w zależności od ceny i tym samym jesteśmy w stanie bezpośrednio jakby realizować sobie takie zlecenia, które dla nas już jakby nie są w jakiś tam sposób przydatne, bądź też chcemy realizować stratę, bądź też zysk. Dodatkowo platforma daje nam możliwość yield farming, czyli stakując tutaj w tym przypadku USDC, czy też Solana w przyszłości, ponieważ nadal nie jest ta opcja możliwa, możemy zarabiać tak naprawdę na przysłowiowej lokacie. W tym przypadku mamy 5% w skali roku za to, że stakujemy USDC. Oczywiście ta forma jakby takiego pasywnego zarabiania dedykowana jest przede wszystkim dla osób, które mają bardzo mocne, duże portfele. No i jakby ten 5% zysk w skali roku daje im jakiś tam wymierny profit. Kolejna sprawa to trackery, które możemy sobie inicjować w zależności od tego, czego potrzebujemy i czego nasza strategia jakby dotyczy. Mamy tracker związany z Twitterem, czyli wszystkie najważniejsze informacje, które pojawiają się u najbardziej opiniotwórczych influencerów, KOL-sów, pojawiają się bezpośrednio tu na platformie. Mamy również możliwość przypięcia takiego widgetu bezpośrednio do naszego serwisu, jak również mamy możliwość podłączenia konkretnych osób, konkretnych influencerów, których chcemy obserwować po to właśnie, aby te informacje pozyskiwać w tym celu, aby wiedzieć przynajmniej, jaki w danej chwili jest mocny trend, jeżeli chodzi o memecoiny, ponieważ to w szczególności daje nam wymierny obraz tego, jak wygląda dany dzień na rynku memecoinów. Pamiętajcie, że rynek memecoinów zmienia się każdego dnia, jeżeli chodzi o tickery, czyli trendujące memecoiny, nazwy tych memecoinów. No i tak naprawdę każdego dnia możemy mieć tych zmian wiele. Nie musimy iść z jednym trendem jednego dnia. Każdego dnia te trendy się zmieniają, tak więc polecam każdemu zaprzyjaźnić się z Twitterem, ponieważ jest to najważniejsze źródło informacji, jakie możecie pozyskać, jeżeli chodzi o tak naprawdę ten rynek. Kolejnym narzędziem, z którego warto również korzystać, jest Wallet Manager, Wallet Tracker, w którym to obserwujemy konkretnych influencerów, konkretnych traderów, których możemy sobie kopiować ich ruchy automatycznie bądź też manualnie. Natomiast w przypadku AXIOM tej opcji automatycznego kopiowania jeszcze nie ma. Przypuszczam, że w najbliższym czasie również taka opcja zostanie wprowadzona. Mamy taką opcję możliwą w serwisie GMGN czy też w innych sniperbotach, których ja korzystam, takim jak TRADEWIZ Bot bądź też CABAL. To są te dwa takie najważniejsze dla mnie sniperboty, z których korzystam i w których mam możliwość kopiowania tych walletów. Najważniejszą sprawą w przypadku serwisu AXIOM, jak i też GMGN jest to, że działają one w środowisku zdecentralizowanym w oparciu o smart kontrakty, czyli każdorazowa interakcja z tym serwisem AXIOM czy też GMGN wymaga od nas podłączenia poprzez portfel Phantom. Możemy sobie wygenerować tutaj własny wallet bezpośrednio w momencie, kiedy rejestrujemy się. Może rejestrujemy się to za dużo powiedziane, zwyczajnie kiedy logujemy się poprzez właśnie chociażby Telegram, czy też właśnie nasz portfel Phantom, generuje nam się automatycznie jakby główny portfel, natomiast my możemy sobie ten portfel zaimportować również nasz, z których korzystamy bezpośrednio na co dzień na Phantomie, bądź też wyeksportować ten portfel, który zostanie stworzony. Tak więc możliwości jest wiele. Mamy tutaj chociażby, widzicie w tej chwili informacje na temat jakiegoś memecoina, natomiast tutaj to dotyczy sieci TRC, TRX, czyli Tron, czyli coś, co jest jakby poza zasięgiem moich zainteresowań w tej chwili. Jeżeli chodzi o trading, mamy dwie najważniejsze zakładki, z którymi każdy powinien się zapoznać. Pierwsza z nich jest to Discovery, w której mamy informacje na temat Pump Live, czyli live'ów, które odbywają się na platformie pumpfun i wielokrotnie na tej platformie właśnie poprzez takie live'y wiele coinów miało szansę dać zarobić fajnie. Oczywiście wszystko uzależnione jest od tego, jaki jest content danego live'u, czy osoba, która ten content prowadzi, angażuje mocno widzów, czy projekt, który chce wprowadzić, będzie mieć w przyszłości jakąś użyteczność. To są takie najważniejsze aspekty, które wpływają przede wszystkim na popularność. No oczywiście w sytuacji, jeżeli pojawia się tutaj jakaś znana osoba, znany streamer, to również jest to znaczący jakby czynnik do tego, czy dany token osiągnie sukces i czy my będziemy w stanie na tym tokenie zarobić. Kolejna zakładka przy Discovery mamy trending, czyli trendujące tokeny w danej chwili. Oczywiście możemy sobie tutaj ustawić odpowiedni parametr czasowy, czyli 1-minutowy, 5-minutowy, 30-minutowy oraz godzinny, jak również możemy sobie ustawić konkretne filtry, w których to będziemy brać informacje o trendujących tokenach z konkretnych platform, jak również też i informacje już takie typowo analityczne, czyli market cap, czyli płynność, ilość holderów i tak dalej. Te elementy wpływają przede wszystkim właśnie na to, jaką strategią będziemy tutaj korzystać. Kolejna zakładka to Dex Screener, w którym mamy informacje o tokenach, które pojawiają się w danej chwili na Dex Screenerze, czyli przede wszystkim tokeny, które wyświetlają nam się na Raydium.
bo w tym przypadku, jeżeli chodzi o DexScreener i Raydium, te tokeny nie potrzebują migracji, one automatycznie jakby pojawiają się bezpośrednio na tej zdecentralizowanej giełdzie. Ale oczywiście takie platformy jak Believe, Moonshot, Bonk, Moonit to są również platformy, które dają możliwość jakby obserwowania tych tokenów bezpośrednio na DexScreenerze w momencie, kiedy one pojawiają się automatycznie po listingu. Kolejna bardzo, bardzo ważna zakładka, jeżeli chodzi o wyszukiwanie memecoinów, jest to Pools. No i tutaj mamy trzy kolumny, w których mamy informacje na temat tokenów, które pojawiają się na rynku i również mamy możliwość wyboru odpowiednich filtrów, czyli możemy sobie filtrować na przykład tokeny, które pojawiają się na serwisie pumpfun, Believe, Moonit. Każdy z nich osobno możemy sobie odhaczyć, jak również też i bezpośrednio ze wszystkich korzystać. Mamy również takie serwisy jak Meteora, które w tej chwili poza takim typowym miejscem, gdzie odpalamy sobie tokeny, mamy również możliwość wrzucania naszych środków do płynności, no i zarabiania na tym pasywnie. O tym mówiłem bezpośrednio w moich poprzednich filmach, jeżeli chodzi o tą opcję. Kolejna kolumna jest to Final Stretch, czyli tokeny, które zbliżają się w tej chwili bezpośrednio do Bonding Curve, czyli do przejścia w migracji, jeżeli chodzi o pumpfun, ale w przypadku również innych tokenów mamy tak naprawdę informacje na temat migracji przy innych poziomach market capu, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni głównie do tego, że ten bonding curve dotyczy pumpfun, ale pamiętajcie, że rynek launchpadów rozwija się w tej chwili bardzo dynamicznie, tak więc powstają nowe, unikalne launchpady, które dają możliwość większej interakcji, większych możliwości, jeżeli chodzi o zarabianie, przede wszystkim dla twórców, ponieważ pamiętajcie, że część z tych platform dzieli się fee, tak jak pumpfun ostatnio wprowadził również fakt to, że 50% łącznych fee, które pumpfun odbiera, idzie bezpośrednio do twórców takich tokenów i to ma być właśnie ten taki motywator do tego, żeby te tokeny, które się pojawiają, miały jakąś tam przyszłość dłuższą. Oczywiście w przypadku scam devów, których również śledzę i o których bardzo często mówię, nie ma to dla nich znaczenia, ponieważ dla nich liczy się tu i teraz zysk, który mają wygenerować za pomocą bundler botów w szczególności. No i kolejna kolumna to jest Migrated, w której to mamy bezpośrednio informacje na temat tokenów, które już zmigrowały, które są bezpośrednio z płynnością tą rzeczywistą, tą niewirtualną. No i tutaj również mamy możliwość tworzenia sobie odpowiednich filtrów, które będą nam dawać możliwość wyłapywania takich tokenów, które są dla nas wartościowe. Przejdźmy teraz do serwisu GMGN, o którym chciałbym chwileczkę powiedzieć. Zresztą o nim mówiłem już wielokrotnie i tak naprawdę wszystkie te elementy, o których dziś mówiliśmy, są bezpośrednio dostępne na GMGN. Natomiast od niedawna pojawiły się nowe opcje, takie jak Xstocks, w których to możemy kupować Oczywiście w przypadku amerykańskich spółek i platformy GMGN, która jest jedną z platform, która oferuje właśnie taką formę zakupu, są to tokeny, przepraszam, są to akcje, które zostały stokenizowane. Może zacznijmy od tego, czym jest tokenizacja akcji czy też innych asetów. Mamy tutaj tak naprawdę proces, w którym prawdziwa akcja, która notowana jest na giełdzie, na przykład taka Tesla czy też Nvidia, jest opakowana w token, który reprezentuje ją na tym blockchainie. W przypadku tego mamy tutaj blockchain Solana, no i mamy ten 1 do 1, jeżeli chodzi o wartość takiej akcji jak blockchain. Oczywiście możemy sobie tutaj porównać takie aspekty, elementy jak stablecoiny, które również mają tą wartość 1 do 1, jeżeli chodzi o dolar amerykański czy też euro. I jak to wygląda? Firma kupuje fizycznie akcję, która emituje takie tokeny, która dokonuje tej tokenizacji na rynku, a potem emituje te tokeny już bezpośrednio na ich podstawie. I ty kupujesz sobie token, ale za nim stoi prawdziwa akcja, którą możesz sobie sprzedać tak naprawdę 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. No i mamy tutaj tak naprawdę w tej chwili, jeżeli chodzi o sieć Solana, takie deksy jak Jupiter czy też Raydium, a GMGN korzysta bezpośrednio z API tychże deksów, tak więc tu mamy jakby pełne bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o dostęp do tych akcji. No i co ważne, przede wszystkim unikamy w tym momencie brokerów, ich prowizji, co daje nam przede wszystkim przewagę, jeżeli chodzi o optymalizację kosztów. Jeżeli chodzi o handel akcjami spółek amerykańskich, on jest dostępny w tej chwili na terenie Unii Europejskiej, Europy. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, na ten czas jeszcze są wyłączone z takiej opcji, ale oczywiście od czego są VPN-y, które dają możliwość bezpośrednio łączenia się. Co dają takie akcje i dlaczego warto się tym zainteresować? Przede wszystkim mamy tutaj tak naprawdę możliwość wykorzystywania w przyszłości takich akcji jako zabezpieczenie pod pożyczki DeFi, czy yield farming, czy staking. Te wszystkie elementy są już powoli wprowadzane i dają możliwość tak naprawdę nam, użytkownikom, nam, osobom, które działają na rynku zdecentralizowanych finansów, szerszego działania i większej możliwości tak naprawdę zarobków, jak również też pozyskiwania finansów pod zabezpieczenie właśnie takich akcji. Jeżeli chodzi o serwisy, jeżeli chodzi o platformy, które oferują taką formę zakupu akcji, to poza deksami, poza tym zdecentralizowanym światem mamy w tej chwili tak naprawdę serwisy takie jak Robinhood, który wypuścił już ponad 200 tokenizacji, czyli ponad 200 akcji stokenizowanych, jak również mamy możliwość wejścia w ETF-y dla klientów z Unii Europejskiej, to o czym mówiłem. I mamy tutaj takie akcje jak Apple, SpaceX, OpenAI, tak więc masę możliwości, biorąc pod uwagę to, Jaki w tej chwili mamy trend na świecie, no to każdy sobie jest w stanie z Was odpowiedzieć na pytanie, jakie akcje warto kupować. Jeżeli chodzi o tą platformę, akurat tam tokenizacja dostępna jest na blockchainie Arbitrum, no i można sobie tym handlować, tak jak mówiłem, 24 godziny na dobę. Jedyny minus, nie działa właśnie dla mieszkańców USA, ale od tego są VPN-y. Dodatkowo, jeżeli chodzi o platformy scentralizowane, mamy Bybit i Kraken, które również oferują możliwość kupowania akcji tych spółek amerykańskich. Jeżeli chodzi o firmę, która za tym stoi, to jest to firma Bucket Finance, która jest regulowaną szwajcarską firmą fintech, która specjalizuje się właśnie w tokenizacji tradycyjnych instrumentów finansowych, takich jak akcje, obligacje i ETF-y. I to jest, myślę, że bardzo ważny element, który może przede wszystkim nam tutaj, inwestorom, osobom, które działają na rynku kryptowalut, pomóc jakby w rozszerzeniu swoich możliwości w oparciu właśnie o krypto. Jeżeli chodzi o platformy, w którym w tej chwili Bucket działa, mamy tutaj Kraken, Bybit, Raydium, Solflare, Jupiter i Kamino. Tak więc te bardzo wielkie platformy, które działają na rynku scentralizowanym świecie, jak i zdecentralizowanym świecie, mamy już w tej chwili możliwość działania. Tak więc podsumowując, jeżeli chodzi o tokenizację akcji, wydaje mi się, że jest to coś więcej niż trend. Zresztą w tej chwili bardzo mocno obserwuję to, co się dzieje na rynku memecoinów. Powstają memecoiny związane właśnie z tokenizacją akcji różnych spółek i bardzo mocno zwyżkują. Tak więc jeżeli ktoś obserwuje trendy, do czego polecam, jeżeli handlujecie na tym rynku, to można było zarobić bardzo dużo pieniędzy bezpośrednio handlując tymi akcjami, przepraszam, nie akcjami, tylko tokenami. Tak więc mamy tutaj trend, który realnie zmienia tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o inwestowanie, przynajmniej w tym tradycyjnym rynku, który mieliśmy tak naprawdę do tej pory. A oznacza to przede wszystkim to, że mamy tak naprawdę nie mamy potrzeby korzystania z brokerów, którzy wiadomo, że golą nas bezpośrednio prowizją, takich jak XTB czy eToro. eToro, które jest bardzo popularne właśnie w tej chwili, może dostać mocno po plecach. Tak więc może nie od razu będzie to przyszłość i może nie będzie to rewolucja, jeżeli chodzi o możliwości inwestowania, ponieważ jeszcze bardzo wielu inwestorów takich właśnie mainstreamowych nie wchodzi w ten rynek, nie wie, jak zacząć, ale bezpośrednio ta przyszłość on-chainowych zakupów, jeżeli chodzi o asety, jest przed nami. No i nie tylko mówimy tutaj o takich asetach właśnie jak akcje, obligacje, ETF-y, ale również też i realne właśnie jakby tutaj asety, które będą wykorzystywane, które zresztą są już wykorzystywane w świecie chociażby nieruchomości, innych dóbr wartościowych. No dobra, słuchajcie, ale troszeczkę się zapędziliśmy, jeżeli chodzi o te akcje, natomiast sam proces kupowania jest bardzo prosty. Albo ustalamy sobie jakąś konkretną stawkę, za którą kupujemy, albo bezpośrednio wchodząc w konkretną akcję, możemy sobie kupić tutaj konkretną ilość zasolane. Jeżeli chodzi o wartość tej płynności, na to nie zwracam uwagi, bo płynność świadczy tylko o tym, jak duże zaangażowanie jest inwestorów w dany asset i to nie zmienia ceny, ponieważ ta cena, tak jak mówiłem, ona jest zawsze taka sama jak realna wartość akcji w danej chwili. Tesla 305, Nvidia 153. Jeszcze w zeszłym roku można było kupować w okolicy chyba 180-90 dolarów, ale dzięki temu, co się dzieje tak naprawdę w tej chwili, jeżeli chodzi o rynek sztucznej inteligencji i zaangażowania Nvidia w procesory, które przetwarzają te dane, które dają możliwość życia tej sztucznej inteligencji, no to w tej chwili wygląda sytuacja jak wygląda. Przez ostatnie 2 lata mogliśmy zarobić razy 10 tak naprawdę na akcjach Nvidia. W tej chwili tak naprawdę dostęp do tych akcji jest dla każdego. Jeżeli chodzi o kolejne elementy, które tu w tej chwili w przypadku GMGN warto obserwować, to są takie elementy jak monitor, w której KOL-si, w której influencerzy wchodzą w konkretne tokeny, no i my możemy jakby śledzić bezpośrednio ich działania. Oczywiście ich adresy portfeli możemy sobie skopiować i bezpośrednio używać sniperbotów, natomiast jeżeli chcemy robić to w sposób manualny, to kopiujemy sobie taki adres walletu i śledzimy go bezpośrednio za pomocą platformy GMGN czy też AXIOM, bądź też właśnie za pomocą monitora, który skupia tych wszystkich największych, najbardziej opiniotwórczych influencerów, którzy angażują się właśnie w różne tokeny. No i wielokrotnie też sytuacja jest taka, że oczywiście oni wychodzą z dużym zyskiem. Natomiast jeżeli chodzi o moją strategię odnośnie kopiowania influencerów, kopiuję ich przynajmniej część bezpośrednio za pomocą TradeWiza, natomiast tam zazwyczaj wchodzę małymi kwotami po to, aby wykluczyć sytuację mocnej straty, ale też i w sytuacji, kiedy taki token, że tak powiem, poleci mocno do góry, no to wykorzystać to i wyjść z dużym zyskiem. Tak więc polecam korzystania sobie z tej zakładki Monitor. Jeżeli chodzi o pozostałe tokeny, zakładki, mamy tutaj takie zakładki jak New Pair, w których pojawiają się wszystkie tokeny, o których również mówiłem przy okazji AXIOM, jak również zakładka Trenches, czyli to samo, co mamy w AXIOM, czyli nowe tokeny, które się pojawiają, tokeny, które kończą swój bieg i zbliżają się do bonding curve, jak również też i te, które zostały już zmigrowane. Jeżeli chodzi o analizę tych tokenów, mamy tutaj tak naprawdę wiele narzędzi, z których możemy korzystać. Mamy również też limit order, w którym, tak jak w przypadku AXIOM, możemy sobie bezpośrednio wyznaczać punkty kupna i sprzedaży przy automatycznym ustawianiu ceny, czyli w sytuacji, kiedy jesteśmy poza domem, kiedy nie mamy dostępu do tych platform, kiedy idziemy spać zwyczajnie, a nie chcemy sytuacji, w której obudzimy się z zerowym stanem wartości naszych tokenów, bądź też jeżeli chcemy w przypadku obudzenia się rynku azjatyckiego zarobić dużo więcej, ponieważ bardzo często w tych godzinach nocnych te tokeny mocno pracują. Tak więc tu mamy bardzo podobne narzędzie, poza tymi elementami, o których mówiłem już wcześniej, mamy również tutaj SniperBota. Zresztą w przypadku GMGN mamy też dodatkowo dużą ilość dodatkowych narzędzi, z których możemy korzystać, takich jak SniperBoty, takich jak grupy telegramowe, w których dają nam informacje o nowych tokenach, czy też tych trendujących. No i za pomocą właśnie takiego SniperBota, czy też manualnych wejść możemy sobie tutaj ustawiać, wchodzić w konkretne tokeny. W przypadku GMGN również logujemy się za pomocą naszego portfela, bądź też portfela, który zostanie dla nas wygenerowany przez tą platformę. No i tu możemy również sobie importować, eksportować nasze wallety bezpośrednio z Phantoma, czy też do Phantoma, tak aby mieć dostęp przede wszystkim z kilku miejsc do naszych środków. Nigdy nie polecam sytuacji, kiedy na przykład logujemy się na takie platformy, aby korzystać tylko i wyłącznie z jednego źródła podglądu do naszych środków, do dysponowania naszymi środkami, ponieważ w sytuacji, kiedy nie zapiszemy sobie na przykład klucza prywatnego, a stworzyliśmy sobie go za pomocą właśnie takiego serwisu jak GMGN, z nim coś się stanie, stracimy dostęp, no to jeżeli nie mamy klucza prywatnego, no to naszych środków niestety nie odzyskamy. Tak więc słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o te dwa serwisy, serdecznie je polecam, korzystam w szczególności właśnie z tych dwóch, dla mnie są to najważniejsze serwisy, bez których nie jestem w stanie się poruszać na rynku memecoinów. Absolutnie nie ma w tej chwili takiej opcji, że kupujemy tokeny, a zwłaszcza memecoiny bezpośrednio za pomocą DEX-ów i ich swapów, ponieważ tutaj ten okres dokonania tej transakcji jest strasznie długi, a przede wszystkim liczy się czas, momentum odpowiednie na to, żeby wejść i wyjść z odpowiednim zyskiem. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Te dwa serwisy przeze mnie omówione, mam nadzieję, że wyczerpane. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam serdecznie do kontaktu. Link do grupy zdefiniowani, czy też do grupy związanej z pumpfun znajdziecie w opisie pod tym filmem, jak również znajdziecie bezpośredni kontakt do mojej osoby. Tak więc tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć.